Siemanko, witam Was w kolejnej recenzji na moim kanale i dzisiaj recenzja produktu, który długo mnie nurtował. Może nie samego produktu samego w sobie, ale całej rodziny produktów, jakim są dyski SSD na interfejsie PCI Express 4.0. Zastanawiałem się, czy różnica między PCI Express 4.0 a 3.0 jest w ogóle opłacalna, czy opłaca się do tego dopłacać, kto to wykorzysta i czy to w ogóle ma sens. I niejednokrotnie na live'ach, w komentarzach pod filmami toczyłem z Wami na ten temat dyskusję, ale teraz mam okazję sam sprawdzić, z czym to się je, i mam tutaj dysk od PNY CS3040, który naprawdę bardzo pozytywnie mnie zaskoczył, ale wnioski z testów tego dysku, w ogóle czy dysk na interfejsie PCI Express 4.0 ma rację bytu, czy jest tym zakupem lepszym od dysku na interfejsie PCI Express 3.0 w podsumowaniu tego filmu. A już teraz zapraszam Was na szybkie testy wydajności tego dysku na interfejsie PCI Express 4.0. A więc zacznijmy oczywiście od platformy testowej. Dysk testowałem na dwóch platformach, takich z interfejsem PCI Express 4.0 i 3.0. Obie platformy pochodziły od Intela. Wspólnym mianownikiem była pamięć RAM 16 GB, karta graficzna RX 6800 XT, no i dysk systemowy, który był też od Intela, zwykły dysk SATA o pojemności 256 GB. Zmieniała się tylko płyta główna i procesor. Dla interfejsu PCI Express 4.0 była to i9 11900K i Asus Z590 Hero Maximus 13. Potężny procesor, potężna płyta główna. Natomiast dla interfejsu PCI Express 3.0 był to procesor i3 10100, no i płyta główna Aorus Z490 Master, więc też bardzo zacna płyta główna. Tutaj myślę, że żaden z tych elementów poza samym dyskiem dysku nie ograniczał. No oczywiście interfejs tutaj wprowadził swoje ograniczenia, natomiast nie ma tutaj mowy o ograniczeniach ze strony czy to procesora, czy płyty głównej, zarówno w jednym, jak i w drugim scenariuszu, więc już teraz przejdźmy do samych wyników wydajności. Ale zanim jeszcze sobie przejdziemy do wyników wydajności, omówmy sobie budowę tego dysku, bo ona zasługuje naprawdę na uwagę. Przede wszystkim patrząc na ten dysk, który jest zamknięty, jest w standardowym czarno-czerwonym pudełku opatrzonym kilkoma marketingowymi sloganami od PNY i oczywiście prędkościami odczytu i zapisu, jakie tam producent podaje, że mogą być maksymalne. Oczywiście my je zweryfikujemy, ale dysk w sam sobie to już naprawdę niezłe cudeńko. Popatrzcie na ten gigantyczny radiator, jaki tutaj dostajemy od PNY. Naprawdę jest to kawał radiatora i on sprawdził się genialnie w tym dysku. Naprawdę temperatury nigdy nie były wyższe niż 60 stopni, bez względu na scenariusz testowy, bez względu na to, co w danej chwili robiłem z tym dyskiem, jak go testowałem, więc za odprowadzanie ciepła naprawdę genialnie odpowiada i tutaj PNY odwaliło kawał dobrej roboty, ponieważ no, miałem do czynienia z dyskami o równie dużych radiatorach, natomiast radziły one sobie już troszeczkę gorzej z odprowadzaniem ciepła. Tutaj też zostały zastosowane odpowiednio cienkie termopady, których tutaj nie zobaczycie i dzięki temu ta temperatura z samego dysku do radiatora jest super przekazywana, a jednocześnie jak chcemy go sobie zamontować na płycie głównej, na której mamy wbudowany już radiator, no to możemy sobie go w łatwy sposób po prostu odkręcamy śrubki, ściągamy, nie musimy nic rozklejać, więc jest to naprawdę user-friendly rozwiązanie. Bardzo mi się to podoba. Tutaj PNY zrobił naprawdę dobrą robotę w kwestii jakości wykonania tego dysku. Dobra, więc przechodząc już do testów wydajności. Co prawda, wyniki w benchmarkach syntetycznych były niższe niż to, co producent deklaruje na pudełku. Oczywiście na pudełku zawsze jest taktycznie napisane do, czyli do 5600 MB na sekundę odczytu i do 4600 MB na sekundę zapisu. No tutaj te wyniki były troszeczkę niższe, 5300 MB na sekundę odczytu, co moim zdaniem jest i tak bardzo dobrym wynikiem. Około 2000 MB na sekundę więcej niż dysk na interfejsie PCI Express 3.0 tego samego producenta, który testowałem, czyli CS3030, więc mamy tutaj spory wzrost o aż 60%. Co będzie bardzo ciekawym wnioskiem w podsumowaniu. Jeszcze odnośnie wydajności, ponieważ te testy zazwyczaj są krótkie, dyski SSD można bardzo szybko przetestować, zwłaszcza że w przypadku PCI Express 4.0 jak i 3.0 niestety nie widzimy żadnych różnic w kwestii ładowania się gier. Tutaj są to naprawdę mikrosekundy, no i niestety nie jesteśmy w stanie jakichkolwiek takich testów weryfikujących wydajność w grach tych dysków przeprowadzić. Dlatego jeżeli chcecie kupować te dyski do gier, no to tutaj będzie to wszystko jedno. Ale w podsumowaniu powiem Wam, do czego te dyski mogą być lepsze na interfejsie 4.0, ponieważ ten dysk ma bardzo duży bufor SLC, przez to przy kopiowaniu gigantycznych ilości paczek danych, takich mających po 500-600 GB, ten dysk nie zwalnia tak bardzo jak dysk na interfejsie PCI Express 3.0, gdzie tam ten bufor, pseudobufor SLC jest sporo mniejszy. Więc nawet jeżeli byście chcieli zastosować taki dysk na platformie obsługującej PCI Express 3.0, no bo jakby ten dysk działa wstecz, możecie go zamontować nawet w starszych platformach i ten dysk Wam będzie działał z odpowiednio niższą szybkością, co widzieliście na teście. Natomiast będziecie mieli dalej ten duży bufor SLC.
Czyli kopiując duże paczki plików, będzie Wam ta prędkość bardziej stabilna, nie będzie ona Wam tak spadała jak w przypadku dysków na interfejsie PCI Express 3.0. To jest coś, co zostało bardzo mocno poprawione w dyskach właśnie na interfejsie PCI Express 4.0. No i one są tutaj plusem nawet w przypadku starszej platformy, nawet w przypadku, kiedy nie obsługujecie interfejsu PCI Express 4.0, więc tutaj ogromny plus. No jest to już taka troszeczkę z mojej strony część podsumowania ten wywód o buforze SLC, bo to z mojej perspektywy jest największym plusem tego dysku, ale jego ogromnym plusem jest też stosunek wzrostu wydajności do ceny, bo prawda jest taka, że mamy wzrost wydajności w benchmarkach syntetycznych o 60%, co mniej więcej też przekłada się na rzeczywistość, że mamy tego wzrostu o 60%. No i uwaga, jeżeli ktoś z Was wie, jak wykorzysta taki dysk i naprawdę każda sekunda liczy się u niego, jeżeli chodzi o kopiowanie plików, ładuje on bardzo duże projekty, taki dysk będzie sobie radził odrobinę lepiej, głównie dla profesjonalistów. No i przede wszystkim kopiowanie tych bardzo dużych paczek danych z tym gigantycznym buforem SLC, co będzie miało zastosowanie nie tylko na interfejsie PCI Express 4.0, co tutaj dla mnie jest bardzo fajnym przykładem tego, że takie dyski mogą się też świetnie sprawdzać na interfejsie 3.0. Transfery macie jak dysk na interfejsie 3.0, no ale ten bufor SLC trzyma Wam tą prędkość bardziej stabilną przez cały okres kopiowania pliku, co jest dla mnie naprawdę genialną sprawą. No ale jeżeli nie wiecie, do czegoś takiego zastosować, do czego mógłby Wam się przydać dysk na interfejsie PCI Express 4.0, po prostu jesteście graczami, głównie gracie na komputerach, no to moim zdaniem zakup takiego dysku na interfejsie PCI Express 4.0 no mija się tutaj troszeczkę z celem, chociaż tak naprawdę nie dopłacamy do dysków na interfejsie PCI Express 4.0 tyle, ile otrzymujemy wzrostu, ponieważ wzrost z 3300 MB na sekundę do 5300 MB na sekundę to wzrost o 60%. Natomiast w tym samym czasie ten dysk kosztuje 799 zł, cena na dzień nagrywania w x-komie, gdzie jego młodszy brat CS3030 kosztuje 549 zł, a różnica cenowa wynosi 45%, więc różnica w wydajności 60%, a różnica w cenie 45%, więc relatywnie dopłata do wydajności jest nawet nie 1 do 1, ale opłaca się ta dopłata do wydajności. Oczywiście dla tych wszystkich, którzy wiedzą, jak wykorzystają zasoby takiego dysku. Więc tutaj dla mnie tak, po pierwsze osoby, które wiedzą, że na pewno ten transfer im się przyda. Ja powiem szczerze, proszę Was o przykłady w komentarzach, jak takie transfery Wy wykorzystujecie i czy bylibyście w stanie wykorzystać, ponieważ ja w swoich zastosowaniach jakby nie do końca czuję to, żebym był w stanie wykorzystać To 2000 MB na sekundę więcej. Tutaj zastanawiam się, jakby to mogło wyglądać, jaki scenariusz taki dobitnie by pokazał, że faktycznie opłaca się dopłata do takiego dysku, ale co mnie w takim dysku najbardziej przekonuje, to przenoszenie tych gigantycznych paczek danych i ten super wielki bufor SLC, który nie doprowadza do spadków szybkości. Tutaj to mnie absolutnie zachwyca, bo sprawia, że ten dysk jest dobrym wyborem nie tylko na interfejs PCI Express 4.0, ale również na starsze platformy z interfejsem PCI Express 3.0. Oczywiście też wydaje mi się, że jest to zastosowanie bardziej dla profesjonalistów, którzy działają faktycznie na tych dużych paczkach danych. Dla graczy raczej ten dysk niczego nie wniesie. Przynajmniej ja absolutnie różnicy w kwestii ładowania gier tutaj nie widziałem. W kwestii instalacji gier, żeby to się działo szybciej, są to też naprawdę sekundy. Jeżeli zależy Wam na każdej jednej sekundzie, czyli wiecie, 1, 2, 3 sekundy szybciej w stosunku do interfejsu PCI Express 3.0, no to cóż, nie ukrywam, że no na pewno taki dysk na tym interfejsie przyniesie Wam taką poprawę. Natomiast jeżeli jesteście profesjonalistami, no to już nam może przynieść kilkanaście, nawet kilkadziesiąt sekund, być może nawet przy bardzo dużych plikach kilka minut przewagi nad interfejsem PCI Express 3.0. Piszcie koniecznie w komentarzach, jak Wy widzicie zastosowanie takiego dysku i czy on u Was przyniósłby jakiś konkretny upgrade wydajności. Mi on się bardzo podoba, przede wszystkim z kilku względów. Tej genialnej budowy, aż nie chce się ściągać tego radiatorka. On jest przepiękny, świetnie jakościowo wykonany i ja zdecydowanie zamiast odkręcać ten radiator, pozbyłem się radiatora z płyty głównej, tego shielda, ponieważ raz, że efektywność jakby termiczna tego radiatora jest dużo lepsza niż tego wbudowanego na płycie głównej, a po drugie, no bardzo, bardzo ładnie wygląda, więc nie mam serca go ściągać. Cóż, więc u mnie zostanie w tej formie i za jakość wykonania ode mnie leci ogromny plus, no i za ten bufor SLC, który pomaga utrzymać stabilność kopiowania plików, też leci plus. A dla samego interfejsu 4.0 w moich zastosowaniach ja nie widzę upgrade'u, jeżeli chodzi o wydajność, natomiast czekam na Wasze komentarze, żebyście pokazali mi, bo już widziałem takie komentarze niejednokrotnie, dyskutowałem z Wami na ten temat, no ale teraz mamy tematyczny film, pod którym możemy taką dyskusję ponownie toczyć. Właściwie do czego Wy używacie szybszych dysków, bo wiem, że kilku takich użytkowników, widzów było, którzy powiedzieli, ja mam takie dyski, wykorzystuję, bo one się dla mnie sprawdzają i w pracy profesjonalnej realnie przynoszą mi oszczędność czasu plus oszczędność pieniędzy, dlatego czekam na Wasze takie przykłady, bo naprawdę dla mnie one są istotne. To, że u mnie ja nie widzę poprawy, to nie znaczy, że tej poprawy ktoś nie jest w stanie zobaczyć u siebie. Bardzo Wam za dzisiaj dziękuję. Widzimy się oczywiście jutro w kolejnym filmie na moim kanale. Ja już życzę Wam miłego dnia, wieczoru, nocy, no i do zobaczenia. Cześć!